Komentuje,
Po stój budki.
No,
komentuje dla was y, Przemysław Babiarz. I proszę Państwa, to pierwszy zawodnik Kamil Kwadrans! Dziękujemy za wejście. I Grzegorz Zieliński!
Buź teraz taka Ciszej, ciszej. Puściłeś? Weź to puścił.
Idzie. Dziękujemy za wejście! Proszę wejść.
Narysować linię, Piotrek?
No.
Proszę uścisnąć sobie dłonie.
A przez siatkę się...
Proszę Państwa, proszę tu w to kamerować, to Grzesiek jakie picie, proszę Państwa, ma przygotowane.
No.
<laughs> Niedozwolone, niedozwolone antybiotyki.
Piotrek, zarysuj tu linię, Piotrek.
Bania, bania!
Równo z słupkiem.
Już ten kosz jest niestabilny, ja.
Nie, dalej, ej, gdzie ty robisz?
Nie, tak, bo równo.
Tu!
O nie, ja na koszu nie stoję.
Równo z tym.
<laughs>
Na krześle.
No, zaraz tam.
Ja na go stoję.
No tutaj zarysuję tak lekko, żeby była.
A zapowiedziałeś, jaki kurwa mecz jest?
No, proszę Państwa, mecz o złote majtki, proszę Państwa, Wimbledon.
Jego też kameruj.
Co?
Jego też kameruj.
Cześć pedale.
Co nie?
A Jacek kameruje!
To jest linia, ej, patrzcie się, nie? Na linię.
Ko kamer...
Wierni kibice!
Komentuje Piotr Kwadrans.
Czekajcie, cwele, muszę się odsunąć.
O! Jacek, ale tak już nie przeszkadza, tak?
Grzesiek, jak to misiek
A pierwsze takie, Jonathan.
Puszczona piosenka, proszę Państwa. Grzegorz bardzo jest przygotowany, bierze leki takie jak, bierze leki takie jak na przykład piwo żubry.
To na
Nie wiem ile procentowe, ale piwo. A Kamil bierze sterydy na sterydach.
No, jaki low kick! Jaki...
Lewy go pił już.
Dobra, zaczynamy mecz. O ser...
Proszę Państwa, zaczynamy mecz za trzy, dwa, jeden i serwuje Kamil Kwadrans.
To jest o, o ten, pi, e, zero zero piłka o ten, o, o to, że to serwer.
I punkt!
Dla Kamila, proszę Państwa.
To nie, że to jest oserwa.
To była serwa, moja serwa.
Czego pierdziel?
Macie szansę.
Dzień dobry. I proszę państwa, jeden zero dla Grzegorza.
Witam.
Proszę Państwa, kibice szaleją, po dachach się wspinają.
Ej, złaź z tego dachu. Możesz jest? Złaź z tego dachu.
Witam.
Nie świruj.
Jestem Dasi.
Przemysław Banas tańcuje!
Kacper, złaź z tego dachu.
I po jeden! Dla Kamila po jeden!
Kacper, masz dziesięć sekund, żeby zejść z tego dachu. Masz dziesięć sekund.
I kurde, proszę państwa, dwa jeden dla Grzegorza!
Grzegorzu, którym się powiększa? Przybliża?
Kacper, złaź z tego dachu, ci coś mówię.
Proszę państwa, pije piwo!
Piotrek, weź tą mordę.
Ukaramy go jednym punktem! dwa zero dla Kamila.
Dwa, jeden. Cicho.
Po dwa, proszę państwa.
Dwa jeden dla...
Yy, dla Grzegorza.
Jeszcze raz, ten net, no.
Kurwa, patrzysz, co się dzieje?
Piotrek, albo chłopie sędziujesz, albo...
Ej, my widzieli dzisiaj, ej, wiesz, jak dzisiaj leciał nisko helikopter?
Jest! Złaź z tego dachu, ci mówię. Czekaj, idę po małe takiego, czekaj.
I trzy dwa dla Kamila.
Trzy, dwa.
Ja, ja na Gregory głosuję. Ja na Grześka głosuję, ale nie na ciebie. No ja na ciebie nie głosuję. Bo na Grześka...
Jest! Cztery, dwa.
trzy dwa dla Kamila.
Ja na...
cztery dwa.
Cztery, dwa.
Ale ja na ciebie nie głosuję.
No dobra, złaź z tego dachu, ci coś powiem.
Nie.
pięć dwa.
A, pięć, dwa, zaczyna się
pięć dwa! Proszę państwa, zostało Kamilowi tylko dziesięć punktów, a Grzegorzowi trzynaście.
Jak zapowiadali, pogrom się szykuje.
Ja gram z wygranym.
I proszę państwa, sześć do dwóch.
Sześć, dwa.
Chyba coś mu zaszkodziło.
Jacek, wstań! I proszę państwa, siedem dwa.
Jeden, dwa. Pogrom, pogrom.
siedem dwa, proszę państwa, i trzy będzie.
To jest bitwa sąsiadów!
Trzy.
Nice. Złaź z tego dachu, ci coś mówię. Przestań się popisywać. Siedem, trzy.
siedem cztery.
siedem cztery.
Siedem, pięć, cholera.
siedem pięć.
Rio de Janeiro.
siedem cztery, proszę państwa, i osiem
Jest!
osiem pięć.
cztery.
Osiem, pięć, osiem, pięć.
pięć.
pięć pięć, przepraszam, pomyliłem się.
Osiem, sześć.
A jeszcze jedno krzesło mi dasz te.
Osiem, siedem.
Nie.
Czemu?
Odejdź, bo kameruję.
Mm.
osiem siedem, Grzegorz przygotowany! I proszę Państwa, światło!
Światło? dziewięć, sześć, dziewięć, siedem.
Siedem.
Piłka setowa!
Ja do piętnastu.
Do piętnastu.
Aha, do piętnastu.
dziewięć siedem, proszę Państwa i po dziewięć osiem!
Kurczę. Sorry, sorry.
dziewięć, osiem, nie?
dziewięć osiem.
Po dziewięć.
Po dziewięć, proszę Państwa, Kamil w oszałach prowadzi
Ja pierdzielę.
Opałach!
do chyba dwu, y, cztery.
Baranie w opałach!
Co? Czy za tego potu Kasper też.
Po dziewięć, proszę, proszę Państwa i proszę Państwa, Grzegorz, Grzegorz, Kamil, Grzegorz, Kamil, Grzegorz, Kamil, Grzegorz, Kamil, Grzegorz i Kamil!
Jest, jest! Jest!
Dziesięć, dziewięć.
Kamil, dziesięć dziewięć!
Pięć punktów Kamilowi stało.
A sponsorem tegorocznych mistrzostw jest Zrób kupę w majtki!
O kurwa.
Co?
Po dziesięć.
Od pająka.
To dziesięć, proszę Państwa, idzie krok, krok Grzegorz za Kamilem.
Cicho, Piotrek, ale zamknij się, bo nie.
Ja komentuję Kamil.
Jest!
I jedenaście do dziesięciu.
Dawaj dwa jedna,
Jacek, idź tutaj.
Co?
Chodź daj.
Czekaj, mama. Kryspin, chodź tu chodź na chwilę.
To daj Piotrkowi.
Że on komentuje, chodź tu.
To daj mu i będzie komentował w kamerze.
Chodź, daj mi, ej, daj mi.
Chodź tu.
A stamtąd gówno widać, za przeproszeniem.
Po jedenaście.
Ty ją dajesz. I Kamil, proszę państwa, Kamil!
Malec.
Dziewięć.
Out. Dwa, jeden. Dwa, jeden.
Ile jest?
Dwa, jeden. Dwanaście, jedenaście. Jest!
Po dwa?
Ja, trzy, jeden.
Proszę państwa, to jest sponsor tegorocznych mistrzostw Wimbledon! Slam kupy w majtki! Proszę państwa, sponsor!
Kamerzysta idzie po zakupy.
Jest! Po co?
Pa, proszę państwa, tam jest piwko.
Dobra, kameruj nadal, nie tak.
No, weź jest, przestań już pierdolić. Trzy, dwa. Piotrek.
Grzegorz bardzo dobrze gra, ale Kamil też dobrze.
Setowa.
Piłka setowa dla Kamila!
O, co?
Cztery, trzy.
I proszę państwa, cztery trzy. czternaście trzy.
Kurwa!
Po czternaście.
Chodź.
Nie zostawiaj palce.
czternaście.
No.
Jeden punkt.
A jest! Po co? Po co?
Nie czternaście.
Ile?
Setowa.
Gotowa.
A gramy ile? Czy jeden czy dwa?
piętnaście ile?
piętnaście, czternaście.
A do ilu gracie?
piętnaście.
piętnaście teraz, nie?
jeden zero dla Czechera.